Co powiesz dzisiaj? Rudy! Co? Weź. O! Dobra, jestem, jestem widzowie. Jest Rapek. Witam serdecznie. Siemano widzowie, z tej strony Murka. I dzisiaj właśnie witam was w, no jak to powiedzieć, jesiennym odcinku na moim kanale. Na moim kanale jest jesienny odcinek, więc zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę, nie przedłużam i właśnie zapraszam do gadania. Zaczyna się widzowie jesień, bo jest y, dwudziesty, dwudziestego szóstego września już. Będzie październik i takie tam. O, moja miska. Co tutaj robi to? On będzie zaraz zimno. W ogóle też jest zimno. Jest godzina dziesiąta pięć. Niedziela. Pancia musi iść do kościoła. Albo nie wiem dlaczego. Moja piłka. Jakieś tam coś tam. Yy, I tutaj. O, fajny ptaki. Jeszcze fajnie ptaki tutaj. Rzępolą, ale dobra. Rzępolą, co to za słowo? O! Rudy! Elo! O, widzicie to? O, tutaj to jest orzech. Orzechowiec. Już nie ma liści prawie. To są tuje, bo pancia robiła. E, to fajnie wygląda, ty no. Tylko ta taczka źle wygląda. <laughs> Ale no dobra. Tutaj jest pieniek. Jakiś. Zaczyna... Widzicie, tutaj jest kosz, ale nie o to chodzi. Tutaj były jagody. Tak, a tutaj były wiśnie. <laughs> Tak, samochód był. Był ta... Jest tam jeszcze samochód, ale nie. Dobra, prawa autorskie będą moje. Nie. Okej, tutaj jakiś tam napis. Dobra, tutaj jak widzicie, tu są orzecha znalazłam, bo spadają orzechy. Tam sąsiady mają, yy, gdzieś tam, sąsiady mają, tam jest dom, yy, orzechowca tam mają, a my też. Ja też mam, yy, ale tutaj jest tylko taki yy, mały. Jeszcze nie dorósł, dobra. <laughs> Warkocyka ma. Widać, że tutaj też trochę zarosło.
Tutaj muda. Żarcie mam. Dobra, jem sobie orzecha, jem sobie orzecha. Widzicie, że zboże sąsiada e, już zbożem nie jest, bo tutaj widzicie. Chyba pamięta, pamiętacie tego krzaka, który został zasadzony w dwa tysiące siódmym roku, to co w filmie e, Wakacje Murki, Wakacje Murki e, właśnie był położony, ale do, pokazany. Ale to nie liczy się w ogóle. Mam inny plan i jeszcze lepszy. Po prostu zostawiajcie suba, łapkę w górę i... I taka jest cała prawda, bo jedyne, bo jedyne dziewięćdziesiąt procent widzów oglądających mnie subuje, a, jed, a pozostałe dziesięć procent tego nie robi, więc subskrybujcie.